Jest. Założyłem go chyba wczoraj.
Ej, a kto tego bana dostanie? Kto dostanie tego bana?
Zara.
No, dobra, chodźcie.
A jak Zara nie dostanie bana, to ja załatwię te IP.
Lepsze jest disco polo.
O Boże, tego to ja bym słuchał ciągle.
Ej, no kto mnie bije, kto mnie bije?
Sorry, sorry.
Weźcie cioty.
Mamy na razie 50 lajków.
Ej, ja no debile.
Czemu go klepiecie?
O jak ty. Dobra, denem.
Dobra, odpalam bota.
Ja sobie przyciszę.
Ej, odpalaj bota, dawaj.
Was moved out of your channel.
Ej,
Tam macie chunk volume, możecie sobie go przyciszyć.
Ej, szybko!
Ej, kret jest! Dlaczego Fury Gandalf odszedł z gildii?
Krety tu są! Ten, vlogajcie!
Czemu?
No,
Jakie,
Radio.
Nie no, żartuję sobie.
Jakie krety? Co wy gadacie, chłopak?
Jakiś sawa u nas w gildii jest.
Logal wszyscy.
User left your channel.
A mnie uderzyli cwele.
Ten Nonenk, tu kret.
Ja nie kret, ja nie jestem kretem.
A kto?
Druga połowa sypnie.
User joined your channel.
Ale dwie osoby odeszły od razu.
Kreta wam robią?
Ej, druga połowa jak klepią. Aha.
User was moved to your channel.
Sypam, sypam. Papa. Jezu!
Kino.
Nice. Ej, sprawdź szybko Bartek, kto tu jest kretem.
Nonek,
Nice, nice, GZ. Dawaj.
Kto jest kretem?
Wychodź.
Kinol.
Ja, co wy, chłopaki?
Jezu, Kinol, co ty zrobiłeś? Boże, kochany.
No nie, wcale, tylko że zabija, nie?
No nie wiem, jak on może, człowieku.
Ale dlaczego niby zabija?
Boże, kreta nagrać, Jezu.
Ej, Nonek, Chodź tu, Nonek, Nonek, chodź tu.
Czekaj.
Chodź, no szybko.
Nonek i Kinol jest kretem.
Ja pierdzielę.
User left your channel. User joined your channel. User left your channel.
Ciebie? Co ty? My cię bijemy? Głupoty gadasz.
Nikogo nie bijemy, o co ci chodzi, człowieku? Ogarnij się.
User joined your channel. User joined your channel.
Kurwa.
Co tam, pieski?
User joined your channel.
Nic, piesku, no.
User left your channel.
Kinol,
Co?
Co?
Co wy robicie?
Mamy kreta.
My nic nie robimy.
Kino i Nonenk to krety.
I macie klepę wszyscy.
User joined your channel.
Ktoś robi kreta, czy nie robi ktoś kreta?
Nie robimy kleta, chłopie, nie robimy, co ty.
User joined your channel.
Już zabili.
Jakiegoś tu spawa wpuścili, nie?
User joined your channel. User joined your channel.
Nie wiem, jak oni
User was
Co kogoś na inny kanał na chwilę.
Nie znam spawy, kto to spawa?
Trzeba kogoś na inny kanał.
Left your channel. User joined your channel.
Ej, szybko, Silver, wyrzuć tego!
User left your channel. User joined your channel.
No kurwa, pozdro jak...
Dawajcie, No Nęga wyrzuć szybko.
Dawaj, lecimy. No, gdzie jest?
Wyrzucaj szybko, no wyrzucaj, Jezu! No przecież ora, wyrzucaj tego nonka, no!
Ej, ej, wej, nie, nie, ej! Bo jak mnie wywalisz, to co wtedy? Ej, nie! Nie wiem, co zrobić, stracę sens życia. Ej, ja gram na MCHC. Ja wierzę w MCHC. Nie, ej, właśnie!
No!
Ja gram w Lola.
Zamknij mordę!
Ja gram w Lola, nie wyrzucajcie mnie! Ja jestem wierzący.
Zamknij ten ryj tam.
Zamknij ryj.
Ej, no chłopaki, no! Klepiemy, Jezu, no!
Ej, Kinol, wiesz co ci powiem? Matka się puściła.
On w ogóle jest jeszcze?
No człowieku, nocą ty byś widział, co się z nią działo wczoraj.
Ej, Mora właśnie, ty dodajesz bezsensownych ludzi.
Ej, dobra, Ej, jesteście u nas? Jesteście u nas?
Nie ma nas!
Ej, dawajcie szybko na dół, bo ja oram.
Ja już jestem pod wejściem, ej.
Ej, ja oram na dole.
Otwórzcie nam, nie idzie doma.
Ja już idę.
Ej, ja
Nie, nie mutujcie Nonega, on to nie kret, to Kinol.
Nie, Nonek też.
No też.
Nonek też zabił.
Gonią mnie, ja tu biegam w kółko, dawajcie.
A jak z gildii nie odeszedł?
No bo, żeby otworzyć im.
Ej, jakby co, jak zabijecie Kinola, Ej.
Ej, macie Strange'a, ej, X-Ray, daj Strange'a jednego, dajcie Strange'a.
Jeżeli zabijecie Kinola, to on ma moje eku. Jakbyście mogli, to dajcie.
Laga mam.
Też mam magii.
A rozwal, rozwal, rozwal.
No otworzycie nam wejście czy nie?
Co ty z Kinolem odwalasz?
Czy
No otwierajcie im to wejście.
Boże, to wy jesteście kurwa wuj, każecie nam... Ja pierdolę, nie no.
Zero garu.
Jak oni są, o, wbijaj.
No. No spawa, ten typek to będzie całe życie uciekał.
Jezu, zero.
Przed gildię, szybko.
No.
Dzisiaj już idę do
Ale ja tam sam nie wejdę, chodźcie razem, kurwa.
No to puść mnie!
No szybko pomagamy.
Tą gildię, pajac.
Ej, dobra, idź się otwierać im tam.
Chwila, ja muszę seta.
Ej, to ja idę ci otworzę.
Kurwa, idioci jebane.
No jakie cioty.
Boże, dobra, i takie doma wyjebane tą akademię, kurwa.
No jak oni tam wszyscy są?
Kurwa,
No kurwa, nie wejdę tam, Jezu.
Ja jestem na dole, nie mam nawet jak doma
Daj no, czemu wy na Giedoma nie przyjdziecie?
Wbijaj pierwszy, my wrzut.
Jakie
Kurwa,
Ej, spawacz, rzuć tu nonka.
Stasa, weź kogoś, kto tam z tobą stoi.
Dobra, ja idę na Giedoma, zaraz wam otwieram.
No zaraz to kurwa będzie po sprawie, wiesz?
No idę już na górę.
Rumcajski, Rumcaj, tędy, debilu.
No szybko! Fast! Na dole są!
Tu otwieraj. Rumcaj.
No ale nam jeszcze.
Ej, no zaraz zorają! Szybko!
No to otwórz to.
Brawo, nie no kurwa, ta akademia to jest taka zjebana, kurwa, weź.
No najgorsza w ogóle, nie wiem co to jest.
Rumcaj, otwieraj tamto. Patrz tu, kurwa, i wyjście nam
No przecież otwarte.
Ale otwórz przed wyjściem, debilu.
daj, ja pierdolę. Przed wejściem idźcie, Silver, idź tam, Jezu.
Gildii. W ogóle oni tam jeszcze nie ma.
Nie możecie zabić dwóch ludzi. Dwóch ludzi zabić to możecie.
No spawa 5K widzów to. No spawacz.
No tak, trochę.
Trochę bardzo was pojechaliśmy.
A jak chcecie, to wychodzicie czy nie?
3-0.
Nie wiem.
Chodź, Spawa.
Powiem ci tak. To już różnicy nie robi. Dobrze, że ja mam na was haki.
Zmutowali mnie.
Będę z wami teraz dyskutował.
Jakie masz? No.
Zobaczymy później. Zaraz bijam na MCHC.
User left your channel.
Kocham go, po prostu.
Dobra, chodź.
Mój misiu. Ej, gdzie spawacz?
Spawacz, wychodzimy.
Spawacz. <laughs> Ej, ciekawe kiedy mnie wywalą. Lecą, człowieku!
O,
Ej, Spawa! Ej, chodź, klepiemy ich w ich fosie. Nie, chodź w tym tunelu się klepiemy.
O kurwa, ile ich.
ale mam lagi.
Server group revoked.
Ej, no czekajcie, no nie, no. No nie oraj, ej, bo ja zostałem murzynem.
Opuść gildię, opuść gildię.
Channel.
Ej, co mam wpisać, lol?
Opuść gildię, opuść gildię.
Ale jak?
Slash ten. Slash gildia opuść. Dobra, ze Spawą jedziemy. Jedziemy spawać.
Ciśniemy.
Ale ej, możesz zmienić TS-a zaraz? Bo Spawa dostał muta. No, spawacz. Odcisz się, bo tam dostałem bana.
Co jest? No, jem koksa kolejnego. Ej, my tu kaplicę mamy, nie chcę nic mówić.
Akstazę, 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 Nonek, akstazę je.
Nice! Czekaj! Dawaj, Kinol, wychodzimy stąd!
Sklepałeś?
No nie, ale...
To jest jeszcze jeden typek.
Szybko, wykopuj, wykopuj to, wykopuj to, ziomek.
Nonek. Dobra, no, chodź, uciekamy.
Trzymam, trzymam.
Spawa, chodź. Rzucaj się potami.
Ja nie wiem, gdzie ja oram jakimiś kejwami.
Tak. Dobra, ja wychodzę górą. Ja wychodzę górą, nice, jest nice.
Czekaj, ja tu lawą oram, człowieku.
Mówię, dobra, weź mnie przerzuć do Spawy, bo robimy kreta, kończymy, a on, no okej, i mnie wrzucił na kanał.
Poleciałem.
Ale o co im chodziło, że nasz wiek?
Nice, wydałem.
Ja nie wiem, chłopie, ja zabiłem.
Ej, on dostał za ciebie minusowy, ciastek minus 10 dostał.
ZW.